Witam, witam, Kamila S. Proszę bardzo. Coś takiego to chyba nikt nie ma. Nie? Tutaj jest, proszę bardzo, czyściutko. Ani jednego ślimaczka. A tutaj proszę bardzo, co się dzieje. Tu. Mnie to co prawda nie przeszkadza, bo aż takiej strasznej plagi nie ma, ale to będzie z tego plaga. Ale cóż tam, żółwie się najedzą. Ja, mnie to nie przeszkadza, ja tylko chcę pokazać jako ciekawostkę. No już muszę kończyć. Życzę miłego dnia i miłego oglądania i powodzenia w hodowlach. I pozdrawiam wszystkich akwarystów i nie tylko akwarystów. I pozdrowienia dla Goldie i Pomsik. Czy Pomsik i Goldie. Zawsze się mylę w tym kana- w tej nazwie kanału. Przepraszam niestety za pomyłkę, ja wiem, ale nie wiem, dlaczego zapominam tą nazwę. W każdym razie pozdrawiam i wesołych i zdrowych świąt. Oby jak najmniej yy, strat w hodowlach, albo żeby najlepiej w ogóle nie było strat w hodowlach. Niestety u mnie jedna strata była, bo jedna samiczka niestety, no, że tak powiem, się wypisała, no ale mniejsza z tym, będą następne. W każdym bądź razie, no szkoda ryby, ale cóż, tak jest w akwarystyce. W każdym bądź razie pozdrawiam i życzę jak najmniej albo najlepiej w ogóle tych strat w hodowlach, oby było. I oczywiście oby nie było pęknięć baniaków, bo to jest najgorsze. Więc jak najmniej albo w ogóle też, żeby nie było pęknięć yy, baniaczków szklanych. Oby nie było rozlewania wody z baniaczków i wylewania i innych rzeczy, innych problemów. A rośliny, no rośliny, jak się rozwiną, to się rozwiną, będą rosły, to będą rosły. Oczywiście yy, powodzenia w hodowlach roślin, oby jak najmniej tam było strat. No ale dobra, rośliny to już najmniejsza, najmniejszy chyba problem. Największy problem to zwierzę, zwierzęta i baniaczki. Żeby tego, takich problemów było jak najmniej. Na razie na tyle, bo to jest z samego rana, koniec przynudzenia mojego. Do następnego wideo.
Kciuki w górę. Zapraszam do oglądania moich poprzednich wideo również, jak i tych, które już są. Już y, niebawem będą się pojawiać. Yy, oczywiście oczekując na następne wideo, zapraszam do oglądania i subskrybowania kanału tymczasem. Ale oczywiście, jak każdy ma swoje zajęcia przed świętami, w czasie świąt, to tam. Ale gdzieś ten czas wolny będzie. Życzę dużo wolnego czasu również i miłej zabawy. Do następnego wideo.